Kochani, nie spodziewajcie się intra, ujęć, cięć, pierdół. Wyszedłem z kina, z Kleksa, coś tam madafaka i nie zamierzam w ogóle robić chociaż odrobinkę więcej pracy niż reżyser tego dzieła wykonał. Po prostu wyrzucę z siebie emocje, jakie po tym czymś zostały i sam fakt, że ja mam jakiekolwiek emocje, jest czymś, czego ten ziomek nie jest w stanie stworzyć w swoim filmie. To jest niesamowite, jak obrzydliwe jest to, co wyszło do kina. To nie jest moim zdaniem nawet film. To jest zlepek napierdzielania ruchem kamerą, napierdzielania i zmuszania aktorów, żeby robili najgłupsze rzeczy na świecie i dowalenia tam reklam Lego, reklam jakichś dziwacznych firm, które nie wiadomo po cholerę są, reklam MMA, wrzucenia tam Najmana, po uj, ja się pytam, wrzucenia tam kasty, wrzucenia tam Kasi Figury, która robi żart, a kiedyś grałam w takim filmie. No i kurwa zajebiście, że grałaś w takim filmie, no kurwa żart taki, że roześmiałem się jak ja pierdzielę. A całość jest jak smutny, smutny żart, gdzie za te pieniądze, które poszły na wyprodukowanie tego czegoś, mielibyśmy, nie wiem, nawet gdyby te wszystkie pieniądze wydać na biedne pieski, to te pieski byłyby szczęśliwsze. Gdyby je wydać po prostu na to, żeby z tych wszystkich dolarów, które poszły na ten film, zmielić je, potem nakarmić nimi świnie. I te świnie wysrałyby te zmielone pieniądze. To ta wysrana masa przez świnie, które zjadły pieniądze, które poszły na zrobienie tego filmu, byłaby więcej warta niż ten film, który oglądamy w kinach, niż Kleks i wynalazek Golarza Filipa. Ja patrzę na to i nie potrafię wciąż w to uwierzyć. Filipa Golarza, przepraszam, tu jest napisane wedle tej wersji. Jestem w szoku, ponieważ ja nawet zacząłem na samym początku liczyć sobie, że oglądam ten coś i zaczyna się od jakichś 5 durnych zasad, których ty już po chwili nie pamiętasz. Tych zasad, które są czytane, są deklamowane, ale masz tylko widzieć 1, 2, 3, 4, 5. Zasady magii. Na przykład jedna z zasad magii nie może się przenieść ze świata magii do świata, gdzie jest temperatura ujemna. Ale co to znaczy ujemna? Ujemna w pomieszczeniu, ujemna na dworze, ujemna codziennie, ujemna średnia roczna, ujemna jakaś tam, bo nie można się przenieść do północnej Norwegii, ale przecież w północnej Norwegii jest mnóstwo dni, kiedy jest plusowa temperatura, no to o co chodzi? Ale swoją drogą, ale nie może się przenieść na przykład do budynku albo do miejsca, gdzie będzie wielgachny klosz. Wiecie, absurdy. Więc zaczyna się jak najgorsze Gwiezdne Wojny od wielgachnego tekst scroll, który jest czytany przez Adę, więc mamy potem wprowadzenie zasad. A jak było rok temu? Opowiem ci jeszcze dodatkowe rzeczy, których wcześniej nie widziałaś. Że byli sobie czterej ziomkowie, jeden się zakochał w drugiej i w ogóle łubu dubu i potem on opuścił, bo chciał ruchać. Zajebiście, że chciał poruchać, ale już oglądając te pierwsze 5 minut, to masz takie nieodparte wrażenie, Że film coś robi, w sensie ten film, znowu, to jest za duże słowo, że to, co się dzieje na ekranie, coś robi, że to jest sprawia ci w poczucie niepewności, takie nie pozwala ci zasnąć, nie pozwala ci się skupić, ale nie do końca rozumiesz, o co chodzi. I o co chodzi? Otóż ten film <laughs> nie potrafi zbudować sceny, zbudować ujęcia, zbudować kadru, nic z tych rzeczy. Dla niego kadr to jest po prostu mam kamerę i zapierdalam w nią w ciebie. Wszystko musi się nieustannie ruszać, biegać, skakać. Nie może być jednego, jeżeli jacyś aktorzy są, no to ja z kamerą będę biegał wokół nich. Nie może być dłuższego ujęcia niż 3 sekundy. Kiedyś była zasada, że 5 sekund to jest ok, bo chodzi o to, żebyśmy za długo nie utrzymywali widza w nudzie, czyli na przykład skupili się na grze aktorskiej. Tutaj jest jeszcze gorzej, bo na przykład nie postawimy kamery i nie zrobimy, dobra, jest kamera. Zagrajcie, tu ktoś wchodzi do pomieszczenia, tu ktoś wychodzi, zagrajmy kadrem. Dupa, nie ma tu ani jednej w całym długim filmie sceny, która gra tak zwanym kadrem. Czyli buduje kadr, aktor wchodzi, drugi aktor wchodzi, odsłania coś, ten zasłania, blokuje się. Nic takiego nie ma. Gdy tylko pojawia się jakiś ruch, to najczęstszym tym ruchem jest kamera, która zapierdala, podbiega, wskakuje, patrzy na ciebie z góry, patrzy na ciebie w dół, żeby tylko nic nie stało w miejscu, bo jak stanie w miejscu, to ty jako widz, a w moim zdaniem, zdaniem reżysera i scenarzystów i producentów, ty jako dziecko znudzisz się i wyjdziesz. Innymi słowy, moim zdaniem, reżyser, scenarzyści i producenci myślą, że dzieci są najgłupszymi istotami na świecie, są kretynami i jeżeli chociaż na sekundę przestaniemy napierdalać w nich kamerą, to te dzieci wyjdą z seansu. I szczerze, moim zdaniem tak by było. Na moim seansie dzieci rząd pode mną sobie łaziły po prostu. Łaziły, obróciły, patrzyły na mnie, patrzyły na fotel, patrzyły wszędzie, no bo nie mogły się skupić na fabule, bo jak tu się skupić na fabule, skoro tej fabuły nie ma? Skoro Kleks, który w poprzednim filmie jeszcze coś potrafił, ale w tym filmie jest smutną wersją Jasia Fasoli. I ja nie chcę obrażać Tomka Kota jako aktora, moim zdaniem on jako aktor jest znakomity, ale dla mnie to jest kolejny dowód, że to nie jest wina jego, tylko to jest wina reżysera, pana Maćka Kawulskiego, którego nie znam jako człowieka, więc nie będę go oceniał jako człowieka, ale będę go oceniał jako reżysera jego dzieło. I jego dzieło jest przykładem totalnej niekompetencji i braku umiejętności dania jakichkolwiek rad. Ponieważ wszystko, co widzimy z Kleksem, to jest zniewieściała, bo mamy tam żarty, które sugerują homoseksualne relacje z nim i Mateuszem. Ten jeden żart, ha, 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 mam krótkie spodenki na sobie. To jest jeden z żartów. O kurwa mać! I stoję koło Mateusza i zasłaniam rękoma się, bo.
Bo co? Ale jestem zniewieściałą, zidiociałą, upośledzoną prawdopodobnie umysłowo wersją czegokolwiek. Nieustannie skacze, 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 skacze lub skacze. Właściwie to jest jedyna rzecz, którą on robi. Z drugiej strony, niestety, to co robi Sebastian Stankiewicz jako ten, jako Maciej, czy Mateusz, przepraszam, to za żadne pieniądze nie dałbym się aż tak upokorzyć. Bo pół biedy, że dostajemy tutaj wątek, że on zostaje dyrektorem szkoły, który idzie donikąd, który nie uczy niczego, który nie rozwiązuje żadnego problemu, który tylko opopatrzcie, opowiem o sobie, ale jednocześnie musimy dostać na przykład scenę, gdzie on, co robisz? A robię taniec godowy. Po nic, tylko po to, żeby potem dostać scenę, gdzie on siedzi i gapi się na zdjęcia ptaków i wykonuje gesty okołoseksualne, typu o patrz kurwa, jaka zajebista ara, ale bym cię aro poruchał. Sebastianie Stankiewiczu, ja rozumiem, hajs musi się zgadzać, ja rozumiem, aktorzy, wy macie przejebane, więc ja was rozumiem. Rozumiem, kurwa, nie jedna praca, którą wykonywałem, nie byłem z niej dumny. Ale kurwa mać. Jezus Maria, co tu się dzieje, jak smutne jest to, co ty musisz w każdej scenie robić. Bo to nie jest tak, że tu jakakolwiek postać robi cokolwiek, ponieważ ma jakiśkolwiek charakter. Jest scena, w której jedna z postaci prawie doprowadza do końca świata, świata bajek. I jest druga postać, która mówi, okej, to ja ją powstrzymam. I w tym momencie nasz Mateusz łapie ją i ją trzyma. Nie. Raczej nawet nic nie mówi. Wiecie dlaczego nie mówi? Ponieważ film nie potrafi zbudować jednego kompetentnego dialogu. Jednego kompetentnego dialogu. I skoro nie jest w stanie zbudować jednego kompetentnego dialogu, prawie zawsze musi być muzyka, musi być voice over, czyli coś się dzieje najczęściej w zwolnionym tempie. I w tym momencie, a ja mówiłem, że będzie tak, a ty mówiłeś, że będzie nijak. I to nie ma sensu, to kompletnie nie ma sensu, to tylko pokazuje, że to, co zostało zmontowane pewnie przez Macieja Kawulskiego, on nie wiedział nawet montując, co robią, tylko brał randomowe sceny i powiedział, panie Piotrze, czy ja mogę pana Piotra poprosić, żeby pan dograł jeszcze kilka linijek? Bo oczywiście Piotr Fronczewski, ADR. I patrzy czasami na sceny i widzi, że jedna osoba, bo to zauważysz, rusza ustami, ale jest w tle jakoś zrobiona i jej głos się nie pokrywa. Dlaczego? Bo na 100% nikt nie napisał do normalnych linijek. Ale jeżeli uważacie, że to jest jakaś logika, jakaś fabuła, to tu nie ma żadnej. Ponieważ główna fabuła jest taka, oczywiście pojawia się ten nasz chłopak, który nie jest chłopakiem, tylko jest robotem. Okej, żenująco pokazany, ponieważ on musi być w związku miłosnym z naszą Adą. Musi być pocałunek tych dziesięciolatków i w dodatku mówienie o tej miłości w kontekście znowu. W poprzednim filmie mieliśmy te małe sugestie, które były Jezus Maria, nie mam siły. Pedofilskie. Tutaj, moim zdaniem, idziemy w tę samą stronę. Uj, w tę samą stronę. Ale pół biedy z tym, bo ten wątek nie idzie donikąd, a nie prowadzi, nie rozwiązuje niczego, psuje absolutnie wszystko, bo nagle musimy wrzucić najpiękniejszą wersję, Kasia Nosowska, tak mi przykro, wersję Ja pierdolę, po prostu. Wróżki z Pinokia. Ja pamiętam część z was, która pierdolę, o kurwa, Cynthia Erivo jest wróżką w Pinokiu aktorskim, tam gdzie grał Tom Hanks. Kurwa, ona jest czarna. I co jest moim zdaniem bliższe, waszym zdaniem, co jest bliższe wróżki z Pinokia? Ta, która zjeżdża na gwieździe When You Wish Upon a Star, bla bla bla, jest podobnie ubrana, zachowuje się tak i tak dalej, czyli ta wersja Cynthia Erivo pięknie śpiewa. Czy Kasia Nosowska, która jest usmarowana gównem przez cały film. Ma gówno na zębach, ja pierdolę. Jest cała otoczona jakimiś zieckami i na przykład pyta się, ktoś jej pyta, a skąd ty wiesz? Wróżka, która przyszła z gwiazd. Ona mówi, a z podręcznika małego zielarza. No, wy nędzy. I ona wymyśla jakieś kurwa dziwaczne mazidła i tak dalej. To ma być bliższe tej wersji? Ja czekam na wasze narzekanie, jak bardzo zohydził wersję Pinokia Kawulski. Nie widziałem w żadnym komentarzu tego. Ale już nie mówiąc o tym, jak to jest po prostu beznadziejne. Ale myślisz, dobra, to ma jakiś sens. Nie, nie ma żadnego sensu, bo jest wprowadzona aplikacja. Jest ten pieprzony golarz Filip, który kurna chce zniszczyć wszystko dla wszystkiego, ale to nie ma sensu. Dostajemy sceny całopalenia ludzi i niektórzy są po prostu paleni żywcem i my to musimy oglądać, bo jesteśmy dziećmi, najwyraźniej to jest zajebiste. Ale całość nie ma po prostu żadnego sensu. W tym sensie, że no na końcu nagle kurna nasz robocik jest teoretycznie zły, ale nie rozumiemy dlaczego. Bo to nie ma sensu. Ogromna, ogromna część fabuły z 20 minut polega na tym, że Kleks po przeniesieniu się do świata rzeczywistego nie może dostać się do miejsca, gdzie jest ktoś tam. Alex ma być, oczywiście Alexa tam nie ma, czy ktokolwiek tam jest. Dlaczego? Bo oczywiście są te 4-5 zasad, bo tylko na 24 godziny mogą się dorośli przenosić. Okazuje się na końcu okant dupę rozbić, bo mamusia się może przenosić, oczywiście, i potem ona się będzie przenosić ile się chce. Zajebiście, nieważne, ale robimy z tego ogromny wątek fabularny, gdzie jednocześnie Mateusz uczy dzieci, gdzie jednocześnie mamy miliard powodów do żartów. Dla przykładu, 2025 rok. Najlepszy żart, jaki można zrobić dla dzieci. O, popatrz, ten ziomek, on ma krokodyla, jest ubrany jak ziomek, który robił filmik Forfeiter. Kiedy był Forfeiter? 2005? I potem Kleks się przebierze za Forfeitera. A teraz Kasta przejdzie i będzie mówił po angielsku. Ja się cieszę, Kasta, że ty umiesz mówić po angielsku. Ja wiem, kiedyś mnie porównywano, nie jedna osoba mnie na ulicy pomyliła, jak jeszcze byłem łysy, do Kasty, więc ja nie powinienem złego słowa o Kaście powiedzieć, ale ja pierdolę. Albo jesteśmy w samolocie. Przechodzi kamera, a tam Najman stoi. Nie no, tak się buduje kino, prawda?
I to jest cały żart. Ale te żarty polegają na tym, że Kleks nie umie języków żadnych, nie rozumie po norwesku i tak dalej, więc jedzie gdzie indziej. Kleks nie rozumie, co to są samoloty, Kleks nie rozumie, co to jest odprawa celna. Kleks jest idiotą, jest niekompetentny totalnie, więc jego dotarcie do punktu B jest jednym z najważniejszych punktów fabuły i zabiera z 20 minut filmu. Tylko że to nie jest nic, to nie jest ważne, to nie jest w ogóle istotne, to jest tylko i wyłącznie ma zrobić. Kilka piosenek tam leci. Leci sobie Smolen, nie wiem jak się nazywa kurwa ten Czesław Mozil, chciałem powiedzieć Smolen. Mozil, jestem leniem, sreniem, beniem. Leci trzecia piosenka, leci kilka, lecą Lego się pojawiają gdzieś w tle, jest reklama lotu, więc można pieniądze od Polskich Linii Lotniczych dostać. No to jest żart, jak bardzo obrzydliwie osrany jest ten film i jak nawet nie chcemy się skupić, żeby w małych rzeczach cokolwiek popchnąć. W jedynce nie mieliśmy żadnej uwagi tym dzieciakom. W dwójce dzieciaki już nie żyją w ogóle. One są. Żadne imię się nie pojawia, żadnego imienia nie znamy. Znamy Aleksa i znamy to. I znamy Serdla z pierwszej części, który wraca, bo wilki wracają, ale dlaczego? Po uj, nie wiadomo. To nie ma sensu. Ziomek, który nie był w świecie bajek od 15 lat, nie miał kontaktu z nikim ze świata bajek od 15 lat. Po 15 latach wchodzi i w ciągu godzin, nawet nie godziny, w ciągu 3 minut milion postaci do niego dociera, bo on miał z nimi ustalony plan, żeby skończyć świat. No, kurwa mać. No. I tylko jedna z tych postaci kuma, że planem będzie niszczenie wszystkich, więc także ich. Więc oni też zginą. I to jest jedna postać, która jest akurat najebana, bo oczywiście bycie najebanym w tym filmie dla dzieci zajebiste, nie? To jest niesamowite, jak bardzo na niczym tu nie zależy. Dla mnie świetnym przykładem, ja nie wiem, jak dużo czasu powinien to gówno poświęcać. Świetnym przykładem, jakie to jest gówno. Będzie scena, w której pamiętamy te rękawice z pierwszej części, mieliśmy zajebiste efekty, ona zmniejsza się i tak dalej. Tutaj nasza, nie wiem jak ona się nazywa, Ada Srada, mówi, o, ja ci wejdę do głowy i znajdę emocje w twojej głowie. To jest swoją drogą ciekawa rzecz, bo z drugiej strony mamy taką lekcję, że jak masz wszystkie emocje typu zły, smutny, wesoły, radosny, śmieszny i w ogóle, jak wszystkie dasz na 50, to jesteś normalny. Fajna lekcja dla dzieci, nie? Wszystko musi być wyrównane na 50, fuck you, ale ona zmniejsza się i ma mu wejść do głowy, do ucha. Żeby wejść mu do głowy. I to nie jest trudna scena, bo pokazali, zbudowali ucho, nakręcili to, spoko. Czy naprawdę tak trudno było zrobić, żeby ona była mniejsza niż ucho? Bo ona jest wielkości ucha mniej więcej, czyli ona w głowie, widzicie, taka jest, no nie? A ona po tej głowie biega. Innymi słowy, nie chciało się twórcom filmu pomyśleć, jaką proporcję powinna mieć, żeby po zmniejszeniu i po wejściu do tego ucha, no powiedzmy 1/3, no taka malutka gdyby była, żeby to miało sens. Po prostu. Ja nie mówię wizualnie tak, tylko po prostu miało sens. To jest malutka rzecz. Ale oni nie mieli uwagi na takie malutkie rzeczy, na jakiekolwiek rzeczy. Tam to może być film z najgorszymi kostiumami, jakie ja w życiu widziałem. One nie mają, bo nie ma tutaj ładu i składu. Ubieram się, bo się ubieram. Na każdej scenie Mateusz rusza się jak kretyn.
Jest mi tak przykro, jeżeli chodzi o Sebastiana Stankiewicza. Tak przykro, bo to jest facet, który jak patrzę na jego IMDb, no to napierdala i pracuje jak głupi. Próbuje grać w dobrych filmach, gra, no jest aktorem w Polsce, więc zarabia na tym, na czym może. Ale tutaj jest takie słynne powiedzenie Roberta Downey Jr. podczas sceny z Tropic Thunder. On mówi: you never go full retard. Gdy to mówi do Bena Stillera, do jego postaci w Simple Jack. To, co tu robi Sebastian Stankiewicz, to jest you went motherfucking ultra super łubu dubu retard. Jest strasznie się go ogląda. To, że mamy tutaj scenę, gdzie na przykład ktoś umiera, a chwilę później właśnie nasz pieprzony Mateusz dodaje, rzuca one-linera, to ty pytasz się, to, ale dlaczego? Ale co tutaj ma mieć jakikolwiek emocjonalny sens? Bo oczywiście, wiesz, na czym polega emocjonalny sens? Bo muzykę napierdalam w ciebie. Czyli jeżeli teraz koło mnie była leciała muzyka ta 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 ta, ta, to ja bym był szczęśliwy, tak? Zdaniem pana reżysera Kawulskiego, jeżeli ja w tym momencie się wkurwiam, ale leci muzyka ta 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 ta, to wszystkie dzieci myślą: Jezu jak zabawnie, Jezu jak zabawnie, Jezu jak zabawnie. To jest poziom myślenia nie wiem kogo, ale to jest osoba, która powinna mieć zakaz dotykania kamery. Ja tutaj o pomstę do nieba po prostu woła praca operatora. Ja nie wiem, czy był jakikolwiek pieprzony operator. Nie ma tutaj, no po prostu kamera zapierdala. No i tyle, no nie? No ale ktoś o tym, ktoś tutaj był DP, Director of Photography. Co, ale zakazali ci? Czy ty to po prostu Kawulski, o patrzcie, wiecie, co ja umiem? Umiem w drony. Tak, no kurwa, no i co mi po twoich dronach, gnoju? Miałem żadnej osoby nie obrażać, więc nie będę żadnej osoby obrażał, bo nie znam tych ludzi. Nie znam tych ludzi i wiem, jak ciężka jest robota aktorów, dlatego, powtarzam, nie będę obrażał ani, bo oni starają się zarobić. Ale kurwa mać! Niesamowite, niesamowite. Na końcu mamy scenę, gdzie jedna z postaci się pośmiewa i ginie. A ginie! Na naszych oczach. Nawet... Co się stało? Czy my docenimy to, że ta postać kurwa umarła, poświęciła swoje życie dla kogokolwiek? Łzę pokażemy! Nie uja! Pokażemy łzę robota dziecka, który jest aplikacją, które sprawiło, że wszystkie dzieci teraz się gapią i mają czkawkę. What the fuck? Nie, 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 ja pierdolę. To jest dla mnie niesamowite. Wiecie co? Nie, wiem, co jest dla mnie niesamowite. Ja oglądałem bardzo dużo materiałów promocyjnych tego filmu. Nie oglądałem, wiecie, wcześniej, bo mam znajomych z branży, bo mam znajomych, którzy tam poszli, bo mam znajomych, którzy poszli i którzy oglądali to, bo musieli. I ja rozumiem tych, którzy musieli.
Praca. Powtarzam, praca. Ale jest różnica pomiędzy tym musiałem, a pomiędzy tym musiałem i powtarzam moim znajomym, powtarzam osobom prywatnym. W moim prywatnym życiu wciąż twierdzę, ej, chodźcie na to z dziećmi, patrzcie jak zajebiście. Powinniście się kurwa wstydzić. Powinniście, ja pierdolę, mieć tak czerwoną mordę od wstydu, że każdy... Jest coś takiego, był film Szkarłatna Litera. Powinniście najebać wielką szkarłatną literę na klatę, żeby wszyscy wiedzieli, fy jak frajer. Bo to, że film jest gówniany, to jest jedno. Ale to, że ludzie, którzy pracują w mediach, pierdolą głupoty, nawet nie do końca za pieniądze, bo pierdolą głupoty często po prostu, bo muszą być tam, no i muszą powiedzieć, byliśmy na premierze. Jasna sprawa! Ale jak potem pierdolą dalej i zaczynają budować mit, że to jest zajebiste, albo nie porównujmy tego do Kleksa, bo to jest coś innego. No nie porównujmy tego do filmu, bo to jest coś innego, bo to jest gorsze niż kurwa rozwolnienie smutnej, samotnej świni, która była karmiona tylko odpadkami McDonalda przez ostatnie 8 lat, a jednocześnie jedyne co mogła pić to łzy. Łzy Zacka Snydera po obejrzeniu Batman v Superman. To jest ten film. To jest ta zesrana kupa gówna. Jezus Maria!